Z mojego doświadczenia wynika, że wiele osób rozciąga się za krótko, niektórzy zaś dłużej, niż uważam za konieczne. Pozostań z nami, aby osiągnąć najlepsze wyniki przy najmniejszym nakładzie czasu. Abyś mógł to dobrze zrozumieć, wyjaśnię to za pomocą małej grafiki. Tutaj mamy zaprezentowaną na tej osi wartość czasu. A z tej strony widać dokładnie otrzymany wynik procesu rozciągnięcia. I teraz rozdzielmy to szczegółowo. trzydzieści sekund. Jedna minuta, półtorej minuty. Dwie minuty, a potem powyżej dwóch minut. Z mojego doświadczenia, a pracujemy nad tymi zagadnieniami od ponad trzydziestu pięciu lat. Przez pierwsze pół minuty dzieje się bardzo niewiele. To wskazuje, że w pierwszych trzydziestu sekundach mało co się dzieje. Ten fakt znajduje potwierdzenie w wynikach licznych badań naukowych dotyczących powięzi. Stwierdzają, że tego typu połączenia powięziowe wymagają najpierw całych trzydziestu sekund, aby ewentualnie zaczęły się rozluźniać. A potem następuje efekt ustępowania. Najpierw jednak ustawię teraz górną granicę. To maksymalne rozciągnięcie, jakie możemy osiągnąć. A potem w ciągu drugiej połowy minuty dzieje się coś takiego, że powoli następuje coraz więcej rozciągania, co oznacza, że idzie to wyraźnie w górę. Przez minutę idzie jeszcze w górę, a potem całość znowu się wyrównuje. To oznacza, że w ciągu pierwszych trzydziestu sekund nie dzieje się zbyt dużo. Natomiast do minuty można zauważyć, że dzieje się już wyraźnie więcej. Obecnie znajdujemy się mniej więcej w tym miejscu. To wskazuje na to, że mamy teraz osiągnięty rezultat od pierwszej minuty do połowy minuty. Dzieje się jeszcze więcej i jesteśmy właśnie tutaj. A potem idzie dalej w górę, ale krzywa staje się bardziej płaska. To oznacza, że do dwóch minut dzieje się jeszcze stosunkowo dużo, ale potem, wraz z upływem czasu, dzieje się coraz mniej. To znaczy, że poniżej trzydziestu sekund dzieje się za mało. Natomiast powyżej dwóch minut wciąż coś się dzieje, ale już nie tak wiele jak wcześniej. To znaczy, są systemy, które rozciągają się trzy, cztery lub pięć minut. Tak można zrobić, wtedy można dojść jeszcze trochę wyżej, ale wtedy poświęcony czas jest na przykład dwa razy dłuższy, a efekt rozciągania tylko dziesięć procent większy. Dlatego bardzo gorąco zalecamy, aby maksymalnie przez okres od dwóch do dwóch i pół minuty skoncentrować swoją uwagę na tym konkretnym obszarze w trakcie codziennego ćwiczenia rozciągającego.
I przeprowadzaj je raz dziennie przez sześć dni w każdym tygodniu. I wiemy obecnie, że dla większości pacjentów i użytkowników najlepsze, najbardziej trwałe wyniki osiąga się przy stosunkowo niewielkim nakładzie czasu. Jeśli te informacje były dla Ciebie przydatne i Ci się podobały, byłoby świetnie, gdybyś nas polubił, zasubskrybował kanał i włączył dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu.